Person, if you drop the Post-its off of that one,
Zauważcie drugą osobę, bez tych wszystkich karteczek.
just witness how they look at you.
Obserwujcie, jak na was patrzy.
Are they stunned? Are they hurt?
Jest zdumiona? Zraniona?
Are they equally as upset as you are?
Czy jest tak samo zdenerwowana jak wy?
You were there. You're the only one that can do this work.
Wiecie, byliście tam. Tylko wy możecie wykonać tę pracę.
No one can do it for you.
Nikt nie może zrobić tego za was.
Self-realization,
Samo spełnienie.
a flow,
Przepływ.
meditating on a moment in time.
Medytowanie nad chwilą w czasie z punktu teraźniejszości.
Right here, right now. Who would you be without your story in that moment in time, in that situation?
Kim byście byli bez swojej historii w tamtej chwili i tamtej sytuacji?
And listen.
Słuchajcie.
What did you miss? Witness.
Co wam umknęło?
You may see a lot of
Możecie dojrzeć tam wiele możliwości
opportunity there and that's shown to you about,
widocznych dla was
patterns of having to be right, that I know mine.
i dotyczących wzorów tego, że ma się rację.
Zapisz się bezpłatnie na wykład online Byron Katie. Younity Poland.